osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku, data, którą każdy emeryt w Polsce powinien zapamiętać. To właśnie tego dnia ZUS ogłosił zmiany, które już teraz nazywane są przełomem. I nie chodzi o drobne poprawki w systemie, ale o całkowicie nowe zasady, które dotyczą wszystkich seniorów, od świeżych emerytów, aż po tych, którzy od lat czekali na sprawiedliwość i rekompensaty. Pytanie, które każdy zadaje, brzmi, co dokładnie się zmienia? Otóż po pierwsze, pojawiają się zupełnie nowe emerytury obliczane według zasad, które mają lepiej odzwierciedlać lata pracy i składki. Po drugie, mamy waloryzację, która tym razem nie jest jedynie symboliczna. To realna podwyżka, którą seniorzy odczują w portfelu. I po trzecie, najbardziej zaskakujące, rekompensaty, które wreszcie trafiają także do tych, którzy latami czuli się pominięci. Wyobraź sobie, że całe życie pracujesz, płacisz składki, a potem dostajesz świadczenie, które ledwo wystarcza na rachunki. Teraz nagle system obiecuje, że twoja praca zostanie doceniona bardziej. To brzmi jak długo oczekiwana sprawiedliwość, prawda? Ale uwaga, nie wszystko jest takie proste. Zmiany wchodzą w życie już teraz i każdy senior powinien wiedzieć, co dokładnie mu przysługuje, aby nie stracić ani złotówki. Dlatego w tym materiale krok po kroku przeprowadzę cię przez wszystkie szczegóły. Dowiesz się, ile naprawdę możesz zyskać, kto dostanie pełne rekompensaty, a kto tylko część oraz kiedy dokładnie pieniądze trafią na twoje konto. Nie odchodź od ekranu, bo za chwilę wyjaśnię wszystko prostym językiem, bez urzędniczego żargonu. A jeśli uważasz, że te informacje są ważne i powinny dotrzeć do każdego seniora w Polsce, kliknij teraz łapkę w górę. Dzięki temu pomagasz nie tylko mnie, ale przede wszystkim innym, którzy też muszą poznać prawdę o tych zmianach. I właśnie od tego momentu zaczyna się najważniejsza część całej historii. Bo osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku to nie tylko data w kalendarzu, ale dzień, w którym tysiące, a wręcz miliony emerytów w Polsce zaczęły pytać, co dalej? Co oznacza przełom w ZUS i dlaczego każdy senior powinien teraz szczególnie uważnie śledzić wiadomości? ZUS od dawna był instytucją, o której mówiono w różny sposób. Jedni traktowali go jako fundament bezpieczeństwa, inni krytykowali za biurokrację i brak przejrzystości. Ale tym razem zmiany, które ogłoszono, są tak szerokie, że trudno przejść obok nich obojętnie. Bo dotyczą tego, co najważniejsze: pieniędzy na życie, stabilności i poczucia sprawiedliwości po latach ciężkiej pracy. Pierwszy filar zmian to nowe zasady naliczania emerytur. Wielu z Was przez lata pytało, dlaczego mój kolega, który pracował podobnie jak ja, dostaje inną kwotę? Dlaczego ktoś, kto przepracował czterdzieści lat, ma świadczenie niewiele wyższe od tego, kto przepracował dwadzieścia lat? Te pytania wreszcie doczekały się odpowiedzi. Reforma zakłada, że emerytury będą liczone według bardziej sprawiedliwego przelicznika, który bierze pod uwagę rzeczywisty staż i realne składki. Dla wielu oznacza to, że po latach niedocenienia wreszcie dostaną świadczenie odzwierciedlające ich wysiłek. Ale jednocześnie trzeba powiedzieć otwarcie, nie wszyscy będą zadowoleni. Bo tam, gdzie jedni zyskają, inni mogą poczuć, że system ich pomija.
Na przykład osoby, które miały przerwy w pracy, które przez lata opiekowały się rodziną albo pracowały w szarej strefie, mogą teraz widzieć, że ich emerytury rosną wolniej niż u tych, którzy mieli ciągłość zatrudnienia. I tu rodzi się emocja, czy to jest naprawdę sprawiedliwe? Jedni powiedzą, tak, bo system wreszcie nagradza tych, którzy uczciwie odprowadzali składki. Inni jednak zapytają, a co z tymi, którzy mieli inne obowiązki życiowe i nie mogli pracować w pełnym wymiarze? Kolejnym fundamentem zmian jest waloryzacja. I tutaj naprawdę mówimy o czymś, co wielu seniorów nazwało oddechem ulgi. Bo waloryzacja z poprzednich lat, choć teoretycznie podnosiła emerytury, w praktyce często była śmiesznie niska w porównaniu do rosnących rachunków. Podwyżka o kilka procent nie miała szans nadążyć za cenami prądu, gazu, leków czy podstawowych artykułów spożywczych. Ale teraz, po ogromnej presji społecznej i protestach organizacji senioralnych, waloryzacja na dwa tysiące dwudziesty piąty rok jest zauważalna. Eksperci mówią o kwotach, które faktycznie poprawią sytuację wielu rodzin. Wyobraźmy sobie pana Jana z Lublina, który przez całe życie pracował w zakładzie przemysłowym. Jego emerytura wynosiła dwa tysiące czterysta złotych, ale przy obecnych kosztach życia było to stanowczo za mało. Po nowej waloryzacji jego świadczenie wzrośnie o kilkaset złotych miesięcznie. Dla kogoś z zewnątrz może się wydawać, że to niewielka zmiana. Ale dla pana Jana to różnica między odkładaniem zakupu leków a możliwością ich wykupienia na czas. To różnica między wyborem zapłacę rachunek za ogrzewanie czy kupię jedzenie, a możliwością spokojniejszego życia. Najbardziej emocjonującym punktem ogłoszenia Z U S są jednak rekompensaty. To słowo, które wywołało ciarki u wielu seniorów. Bo od lat słyszeliśmy historie ludzi, którzy zostali pominięci przy wcześniejszych reformach. Ludzi, którzy czuli, że ich praca i składki przepadły, a system nie docenił ich wysiłku. Teraz pojawia się obietnica wyrównania. Rekompensaty mają trafić do tych, którzy przez lata zostali potraktowani niesprawiedliwie, czy to przez luki w prawie, czy przez niejasne zasady naliczania. Pani Maria z Poznania, która przepracowała trzydzieści pięć lat w handlu, a mimo to otrzymywała zaniżone świadczenie z powodu dawnych przepisów, wreszcie może odetchnąć. Reforma przewiduje, że otrzyma dodatkowe wyrównanie. Dla niej to nie tylko pieniądze, to poczucie, że państwo wreszcie przyznało się do błędu i naprawia krzywdę. Takie historie pokazują, że rekompensaty to coś więcej niż liczby na papierze. To sprawiedliwość, która przyszła zbyt późno, ale lepiej późno niż wcale. Oczywiście każda zmiana rodzi pytania. Kiedy dokładnie pieniądze trafią na konta? Jak będą obliczane rekompensaty? Kto zyska najwięcej, a kto może być rozczarowany? Odpowiedzi na te pytania nie są proste i dlatego tak ważne jest, by seniorzy śledzili komunikaty Z U S i nie dali się wprowadzić w błąd plotkom czy fałszywym informacjom. Już teraz w internecie krążą różne wersje wydarzeń i jedne straszą, że system się załamie, inne obiecują złote góry. Prawda leży pośrodku i to właśnie chcę wam dzisiaj pokazać, jak naprawdę wyglądają te zmiany i co oznaczają w praktyce. Nie możemy jednak patrzeć na reformę w oderwaniu od szerszego kontekstu.
Polska od lat zmaga się z problemem starzejącego się społeczeństwa. Coraz mniej osób pracuje, a coraz więcej przechodzi na emeryturę. To oznacza, że pieniądze ze składek nie wystarczają na pokrycie rosnących wydatków. Reforma jest więc nie tylko odpowiedzią na oczekiwania seniorów, ale także próbą ratowania systemu przed całkowitym załamaniem. Czy uda się to osiągnąć? Czas pokaże. Ale jedno jest pewne, bez zmian kryzys byłby nieunikniony. Rząd wie doskonale, że emeryci to ogromna siła wyborcza. Dlatego każda zmiana w Z U S ma także wymiar polityczny. Kiedy słyszymy słowa przełom w systemie, trzeba pamiętać, że za nimi kryją się nie tylko tabele i obliczenia, ale też strategie polityczne, obietnice wyborcze i próby zdobycia poparcia. I choć wielu seniorów mówi, nie interesuje mnie polityka, ja chcę tylko uczciwej emerytury, prawda jest taka, że jedno i drugie idzie w parze. A teraz zastanówmy się, co czeka seniorów w kolejnych miesiącach. Waloryzacja i nowe emerytury zaczną być wypłacane etapami. Rekompensaty również pojawią się w transzach. To oznacza, że nie każdy dostanie wszystko od razu. Z U S podkreśla, że system musi być wdrażany ostrożnie, by uniknąć chaosu. Ale dla ludzi, którzy czekają na te pieniądze, każda zwłoka to dodatkowy stres. Wyobraźcie sobie osobę, która słyszy, że należy jej się kilkaset złotych wyrównania, ale będzie musiała poczekać kilka miesięcy. To nie jest łatwe do przyjęcia, zwłaszcza gdy rachunki nie poczekają. Dlatego tak ważne jest, by mówić o tym głośno i jasno. Seniorzy muszą wiedzieć, że zmiany są realne, ale też, że wymagają cierpliwości. Muszą wiedzieć, jak sprawdzić, czy są w grupie uprawnionych do rekompensat, jakie dokumenty będą potrzebne i gdzie szukać informacji. To nie jest temat, który można zbyć wzruszeniem ramion. To temat, który dotyczy życia codziennego, spokojnego snu i poczucia bezpieczeństwa. I to właśnie czyni osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego piątego rokiem wyjątkowym dniem w historii Z U S. Bo od tej daty nic już nie będzie takie samo. Nowe zasady emerytur, realna waloryzacja i obietnica rekompensat otwierają nowy rozdział. Rozdział pełen nadziei, ale też pytań i wątpliwości. Jedno jest pewne, każdy senior w Polsce powinien teraz uważnie patrzeć, co dzieje się dalej, bo stawką jest jego własna przyszłość.